Jest pentakill! Pentakill!
The rivers will run red.
W dzisiejszym odcinku na celowniku Vladimir, krwiożerczy żniwiarz. Na ekranie wyświetla się build oraz runy, z którymi gramy, a to jest kolejny odcinek z serii od A do Z. Ta. Od A do Z. Ej, ej. Od A do Z. Dywizja Złoto dwa i jeden diamencik. Przechodzimy do rozgrywki. No dobra, to jesteśmy na ekranie wczytywania postaci Vladimir, Evelynn, Lissandra, Draven oraz Blitzcrank w naszej drużynie, Garen, Vi, Ziggs, Vayne oraz Serafin w drużynie przeciwnej. Dobra, zanim omówimy postać, to chciałbym podziękować tym osobom, które teraz wyświetlają się na ekranie za wspieranie kanału. Wielkie dzięki, dzięki, że jesteś, dzięki, że wspierasz. Jeżeli ty również chciałbyś dołączyć do, do tego grona, kliknij pierwszy link w opisie. A dodatkowo mamy dziesiąty poziom, więc poproszę Was o łapę w górę. Jeżeli dobijemy pod tym odcinkiem dziesięć łap w górę, to będzie niesamowity wynik. Wiem, że to będzie trudne, wiem, że możemy mieć problemy, żeby to osiągnąć, ale mocno w nas wierzę, że nasza, nasza armia, nasza armia dusz wierzy w to, że jest w stanie dobić dziesięć łap w górę pod tym odcinkiem. Wierzę, że damy radę to zrobić. Wierzę w Was, wierzę w nas. A teraz omówmy postać. Może inaczej, zanim omówimy postać, dlaczego zaczynam ją omawiać teraz, kiedy posiadamy dziesiąty poziom, a nie od samego początku gry? No bo początek gry był słaby, nudny i nie mogłem omówić dobrze tej postaci. Dlatego teraz zaczynam ją omawiać, no kiedy już jest trochę bardziej ogarnięta sytuacja. Zacznijmy od pasywki. Pasywnie, zapomniałem <laughs> jak działa Vladimir! Pasywnie zyskuje moc umiejętności równą cztery i pół procent dodatkowego zdrowia oraz dodatkowe zdrowie równe procent, procentowi maksymalnej mocy umiejętności. Czyli jeżeli mamy więcej zdrowia, to zyskujemy więcej mocy umiejętności. Jeżeli mamy więcej mocy umiejętności, zyskujemy więcej zdrowia. I to jest spoko. No i teraz atakujemy Vayne, więc na chwilę się zamknę. Halo, drużyno! Vayne nam ucieka! Nie mów, że ona ucieknie. O, odskoczyła w nas na szczęście, ale niesamowicie długo uciekała. Dobrze. Teraz omawianie postaci. Pierwszą umiejętnością oznaczamy przeciwnika za cel, albo nie, bo na midzie się dzieją walki. Udajemy się tutaj.
To mógł być błąd. Ale to nie był błąd. Finalnie, chociaż to mógł być błąd. Dobra, wycofajmy się. Pierwszą umiejętnością oznaczamy przeciwnika, zadajemy mu obrażenia i pobieramy od niego część punktów zdro- zdrowia. To jest bazowe działanie pierwszej umiejętności, ale to nie jest całe działanie pierwszej umiejętności, ponieważ pod paskiem życia, jak widzicie, nie posiadamy many. Vladimir nie ma many, to jest na plus, ale pod paskiem życia za to po użyciu pierwszej umiejętności ma paski, które zmieniają swój kolor. Ma biały, żółty i czerwony pasek. Teraz tak, jeżeli nie ma żadnego paska i użyjemy pierwszej umiejętności raz, to jak widzicie pasek zaczyna się odnawiać i staje się biały. I się zatrzymuje w połowie. Jeżeli użyjemy umiejętności drugi raz, to najpierw postarajmy się uciec tutaj albo zabić nawet. Double kill! Jeżeli użyjemy umiejętności drugi raz, to biały pasek zmienia się na żółty i się ładuje. Jeżeli jest czerwony, zyskujemy prędkość ruchu, a nasza pierwsza umiejętność zada zwiększone obrażenia. To jest działanie pierwszej umiejętności. I ten pasek, co ciekawe, leci w takim tempie, jak odnawia nam się pierwsza umiejętność, czyli jeżeli odnowi nam się pierwsza umiejętność, to odzyskuje, to odzyskujemy po prostu jeden, jeden pasek. Tak działa pierwsza umiejętność Vladimira. I jeżeli ten pasek jest czerwony, no to oczywiście zyskujemy również nie dość, że zwiększone obrażenia z pierwszej umiejętności, to również leczymy się bardziej z pierwszej umiejętności. Koniec działania pierwszej umiejętności. Drugą umiejętnością zmieniamy się w kałużę krwi, poświęcając dwadzieścia procent swojego maksymalnego punktu zdrowia. I jeżeli jesteśmy w tej kałuży krwi, to przeciwnicy nie są w stanie nas obrać za cel, to po pierwsze, po drugie otrzymują obrażenia co pół sekundy bodajże. Ok, jak widzieliście, zmieni-, udało nam się zmienić w kałużę krwi. Nie wiem, czy uda nam się teraz tutaj zabić, zaatakować tego. Udało się zabić kogoś, ale niestety umarliśmy również. Na szczęście chyba uda nam się obronić Lorda. Tak to wygląda, Barona, dokładnie. Jak widzieliście w tym miejscu, udało nam się zmienić w kałużę krwi, przez co przeciwnik nie był w stanie nas zabić. No ale kończąc omawianie drugiej umiejętności, żeby nie przerywać w połowie, zmieniamy się w kałużę krwi, zadajemy co pół sekundy obrażenia przeciwnikowi. W tej kałuży krwi możemy być bodajże dwie sekundy. Nie wiem, czy to się zwiększa z czasem, chyba nie, więc dwie sekundy jesteśmy w tej kałuży krwi. Co pół sekundy zadajemy obrażenia oraz spowalniamy przeciwników, którzy są w obrębie tego, tej kałuży krwi, a my na początku działania przez pierwszą sekundę zyskujemy prędkość ruchu, która stopniowo zanika. To jest całe działanie drugiej umiejętności. Dodatkowo umiejętność przywraca zdrowie równe piętnaście procent zadanych obrażeń. Od całe działanie drugiej umiejętności, trzecią umiejętnością, umiejętnością również poświęcamy od czterech do ośmiu procent naszego zdrowia, ładując wielki wybuch. Jeżeli ten wy-, ten wybuch można szybciej że tak powiem, aktywować, że on klikamy i jest od razu, albo można chwilę poczekać i ładować go trochę dłużej. Im dłużej go ładujemy, tym więcej obrażeń zada. Udało się zabić, jak widzicie, właśnie o tym mówię, że czasami można szybciej użyć ten wybuch i to jest również spoko. Im dłużej go ładujemy, tym więcej obrażeń zada. Jeżeli wybucha, no to też spowalnia przeciwników, o ile się nie mylę. Jeszcze doczytam tylko na szybkości, pozwólcie, że, że sobie doczytam. Ładuje się przez maksymalnie półtorej sekundy, zużywając zdrowie, zadaje obrażenia magiczne pobliskim wrogom, zwiększa maksymalnie do stu procent, jeżeli się ładuje dłużej, zużywa dwa, ale a, właśnie, jeżeli Vladimir ma mniej niż dwanaście procent zdrowia, to ładowanie nie pobierze żadnego zdrowia, no a e, trafioni, trafieni wrogowie zostają spowolnieni, Vladimir również zostaje spowolniony, jeżeli umiejętność ładuje się ponad sekundę. To jest działanie trzeciej umiejętności. Ultem oznaczamy miejsce na ziemi hemoplagą, hemoglobiną, po prostu plamą krwi. Zabijmy Ziggsa, zobaczcie, hop. I nie ma Ziggsa, pięknie. Jak widzieliście, stawiamy kałużę krwi. Kałuża krwi infekuje trafionych wrogów na cztery sekundy. Po tym czasie zaraza eksploduje, czyli ta nasza umiejętność wybucha, zadając wrogom obrażenia magiczne. Ok, zadaje obrażenia magiczne wrogom. E, również dodatkowo zadaje dziesięć procent więcej. Zadaje dziesięć procent więcej punktów obrażeń. Nie wiem, czy ją złapiemy. Tak, udało się ją złapać. Dobra, czekajcie. Nie wiem, że ciężko omówić tę postać teraz. Nie wiem, nie wiem, czy uda nam się uciec. Udało się uciec, super. Możemy się wyhealować na minionach. Dodatkowo właśnie chciałem powiedzieć, że umiejętność, nasz ult, zadaje dziesięć procent więcej punktów obrażeń o ilość punktów zadanych w czasie trwania tej umiejętności. Czyli no, jeżeli my wraz ze sojusznikami wciśniemy przeciwnikom tysiąc punktów zdrowia, no to umiejętność zada sto punktów do, do, dodatkowych obrażeń. Weźmy teraz smoka, który tutaj jest. Czy ult ma jeszcze jakieś działanie? Tak, następnie nas leczy. Po prostu Vladimira leczy ta umiejętność później.
Nie wiem, czy tutaj nie przyjdzie Waj czasami. Oby nie. Nie, nie ma Waj, ale ktoś tutaj chyba szedł. Okej, udało się zabić pięknie. I tu gdzieś była Vayne jeszcze. Czy ona gdzieś tutaj jest? Udało się zabić Veigarowi, Veigarowi mówię, Blitzcrankowi, pięknie. Tak, zakażony pierwszy bohater po zero przecinek cztery sekundy przywraca Wladimirowi punkty zdrowia, a następnie każdy zainfekowany bohater zapewnia czterdzieści procent leczenia. To jest działanie ulta. Wiem, że trochę chaotycznie omówiłem tego, tą postać, ale ciężko mi ją do końca zrozumieć. W sensie wiem mniej więcej, jak działa, ale nie wiem specyficznie, jak działa, dlatego omówię wam teraz jeszcze tak, jak ja rozumiem tę postać. Pasywnie Vladimir zyskuje moc umiejętności i punkty życia w zależności od tego, czego ma więcej, czyli jeżeli zyskuje dodatkowe życie, to ma więcej mocy, jeżeli zyskuje więcej mocy, to ma więcej życia. Pierwszą umiejętnością jest... Nie ma przeciwników, ej no pięknie. Pierwszą umiejętnością pobieramy życie od przeciwnika, zadając mu obrażenia. Drugą umiejętnością zbieramy się w kałuży, zmieniamy się w kałuży krwi, przez co jesteśmy niemożliwi do obrania za cel. Trzecią umiejętnością zadajemy obszarowe obrażenia. Im dłużej ładujemy tą umiejętność, tym więcej obrażeń zada. Fajnie by było, gdyby Blitzcrank ruszył tutaj dupsko i pomógł nam atakować tego smoka, bo i tak przeciwnicy robią barona. Nie wiem, czemu Blitzcrank stoi w tamtym miejscu. Nie mam pojęcia, no ale spoko. Starszy smok za barona, moim zdaniem trochę worth it. Trochę worth it, bo ten starszy smok naprawdę potężnie przetyra przeciwników. A spróbujmy jeszcze ich zamknąć. Ultem zadajemy obrażenia obszarowe i... Ale mnie zbejtowała, ej. Dobra, tyramy go. Patrzcie, co się dzieje. Pana to, co robi Vladimir, widzisz to? Widzisz, co robi Vladimir? <laughs> Ty, widziałeś ty to? Widziałeś ty to? Wziąłeś? Wziąłeś? Widziałeś ty to? Fajnie, Blitzcrank, że ukradłeś nam jeszcze Blue Buffa, super. Nam się w sumie nie przydaje, ale fajnie. Fajnie. No i Vladimir jest ciekawą postacią, ty no czternaście dwa trzy.
Nie wiem, no mi się podoba. Mi się podoba, jest silną postacią, bo jest magiem i faktycznie na tych wyższych poziomach, gdzie już na przykład na trzeciej umiejętności ma cooldown, zobacz, ile on ma tutaj cooldownu, trzy sekundy, to jest naprawdę bardzo mały cooldown i te obrażenia mogą być mocno wciskane. To jest naprawdę spoko, naprawdę ciekawie to wygląda. Zresztą widziałeś przed chwilą, co tam zrobiliśmy z przeciwnikiem. Udajmy się po red buffa. Nie wiem, czy on nam dużo pomoże, ale jak jest za darmo, to czemu by nie? Za darmo to uczciwa cena. No i co? No i dalej mamy smoka, ale przeciwnicy już barona nie mają. To jest ciekawe, co? To jest ciekawe, dobrze. Udajmy się na dół, bo tam się dzieją walki i postaramy się coś tutaj zrobić. Jazda w nich. Widzieliście to? Jest pentakill! Pentakill! Juhu! Od A do Z, bitch! Przepraszam, trochę poniosły mnie emocje, ale jest pentakill. No i widzicie, ja nie gram Vladimirem, nie gram tą postacią zbyt często, a sami widzieliście, co udało mi się zrobić. No i powiedz mi, że teraz Vladimir nie jest silną postacią. Naprawdę, no nie gram tą postacią, no naprawdę do, do, do bardzo, bardzo rzadko kiedy gram tą postacią, a udało się zrobić pentę na koniec. Jest fajną postacią. Lecimy do kolejnej gry. Let's go, baby, let's go! No dobra, to jesteśmy na ekranie wczytywania kolejnej gry. Vladimir, Xin Zhao, Teemo, Ezreal oraz Leona w naszej drużynie, Fiora, Vi, Lux, Caitlyn oraz Swain w drużynie przeciwnej. Bohater na końcową fazę gry. Cierpliwie gromadź złoto, aż zdominujesz pole walki. To jest bardzo dobry protip, o czym przekonaliśmy się w poprzedniej grze. No i gramy przeciwko Fiorze. Fiora, jak widzieliście, posiada niebieski nick skina. To oznacza, że posiada większość skinów, wszystkie skiny, dosłownie do Fiory, więc może być mainem Fiory, więc może być ciężko przeciwko niej grać. A jako że jesteśmy late game'ową postacią, Fiora jest early game'ową postacią, która w early naprawdę potężne obrażenia bije, to raczej będziemy starać się grać na bezpiecznie, raczej będziemy starać się farmić, no i raczej będziemy starać się nie umierać. I raczej będziemy grać właśnie tutaj bardziej pod farmy, pod defa i pod late game, niż w early starać się coś robić. No nie, w early nie będziemy zbyt dużo robić. Tym bardziej, że potrzebujemy przedmiotów, dlatego staramy się tutaj zbierać farmy. Tym razem dodajemy drugą umiejętność, aby unikać wbitki od Fiory. Starajmy się nie dać jej łatwo niszczyć naszych czułych punktów, które się pojawiają. To jest Fiora oczywiście. No i wydaje mi się, że z biegiem czasu będziemy w stanie Fiorę ograć, tym bardziej, że ona nie gra jakoś mocno agresywnie jak na Fiorę. Ma też dosyć trudno, ponieważ stoimy za minionami i farmimy, więc nie jest to, to dla niej najłatwiejsze, aby tutaj atakować nas. Plus możemy się healować z naszej pierwszej umiejętności, więc jeżeli nie wbije nam dużo obrażeń, no to później straci, że tak powiem, możliwość pobicia nas, nie wiem jak to nazwać. No i posiada manę.
Dużo jej nie zadajemy z pierwszej umiejętności niestety, więc no tutaj definitywnie nie ma co, nie ma co się z nią bić, chyba że będziemy mieli wzmocnioną pierwszą umiejętność. No ale teraz tą wzmocnioną pierwszą umiejętność zablokowała niestety swoją umiejętnością, więc no to jest też takie dosyć, dosyć ryzykowne gra przeciwko niej. Trzeba mieć na uwadze, dlatego farmy. Dlatego farmy na bezpiecznie i postarajmy się dotrwać faktycznie do tego late game'u, aż będziemy mieli zbudowane kilka przedmiotów. No i wtedy będziemy w stanie znacznie więcej tutaj po prostu robić tej Fiorze. Na chwilę obecną pełna defensywa. No i staramy się tutaj farmić pod wieżą, czekamy na ganka. Idzie Xin Zhao, być może zaraz nas zgankuje, to będziemy w stanie w tą Fiorę się bardziej wbić. Miejmy nadzieję. Chociaż Xin Zhao chyba no, nie za bardzo chce tutaj w tą Fiorę wlatywać. Trochę nas olał, ale nie szkodzi. Nie szkodzi, nie szkodzi. Na chwilę obecną zbieramy większość farmy, która jest pod naszą wieżą. Mrozimy linię pod naszą wieżą i to jest też spoko. Fiorze się kończy mana powoli, to jest również świetna informacja. O, nie, nie zebrałem dużego miniona. No nie gram najlepiej tym Wladkiem aktualnie i też daje się trochę bardziej obijać, a tego bym chciał uniknąć, żeby Fiora nas jednak nie obijała tutaj za mocno. Farmę zbieramy, staramy się obijać przeciwną Fiorę. No nie zadajemy jej zbyt dużo obrażeń i to jest fakt, to jest fakt, że te obrażenia nie są zbyt duże w Fiorę, niestety. Oho, nie mamy drugiej umiejętności, żeby uciec, jak Vi nas zultuje, to jest po nas, dlatego wycofajmy się. Nie ma co tam overstayować. Jest Fiora, jest dwa, jeżeli chociaż zobaczcie, sama Fiora, Vi już sobie poszła, to możemy zebrać tutaj farmę, która jest. I dopiero jak zbierzemy farmę, to się wycofać. Mamy drugą umiejętność, więc teraz czuję się też trochę bezpieczniej. Dlatego sensownym wydaje się zebranie tej farmy, która tutaj jest, aby nie tracić jej i dopiero później się wycofać. I teraz się możemy wycofać, dokładnie tak, kupić przedmioty, tym bardziej, że posiadamy dwa tysiące dwieście golda. No i po kupieniu przedmiotów możemy wracać na linię dalej farmić. Oczywiście, Fiora wciąż ma nad nami przewagę i to ogromną przewagę, nie będę tego ukrywał. Naszym jedynym zadaniem jest obecnie bronienie wieży i nie pozwolenie Fiorze się tutaj za bardzo farmić. Nie będziemy jej zadawać jeszcze dużo obrażeń, to jeszcze nie mamy ani Rabadona, ani większość większych obrażeń zbudowanych, więc oczywiście wciąż defensywnie, ale obecnie całkiem nieźle idzie z farmą. No i na tym też polega gra, gra, gra Władimirem, żeby jednak tutaj też grać defensywnie, jeżeli nadchodzi taka potrzeba, prawda, bo nie zawsze jest sens wbijania się w przeciwników, tym bardziej, jeżeli no nie jesteśmy postacią przeznaczoną do tego, co to teraz robi. A zbieramy więcej golda, super. Teraz możemy trochę spuszować, chociaż już jest Fiora, więc już w nią nie będę leciał, ale możemy spróbować ją obić na przykład w ten sposób, chociaż dużo jej nie robimy.
Okej, głupio się wbija pod wieżę. Bardzo głupio się wbija pod wieżę, co przypłaciła życiem. A my możemy spuszować falę minionów, które tutaj idzie. Mam nadzieję, że żaden przeciwnik nam nie wleci. Mega głupio się ta Fiora wbiła. Nie wiem, co ona sobie myślała, atakując w ten sposób. Nie powinienem używać teraz umiejętności do farmy. Ale spoko, wycofajmy się. Przecież przeciwnicy są na dole. Możemy spuszować plate'a? sto dwadzieścia golda. Spróbujmy zabrać tego plate'a. Udało się. Spróbujmy zabrać również miniony, które tutaj są. Jako że przeciwnicy są na dole, to spróbujmy zabrać te miniony. Niech nasze miniony rozbijają się o wieżę od Fiory. Zbierzmy również tego potworka, który tutaj jest i teraz się wycofajmy. No dokładnie tak, Fiora musi bronić, a my możemy się wycofać, kupić przedmiot. Twórcę szczeliny. To nam dosyć fajnie zapewni early game. No i z tą Fiorą sobie radzimy całkiem nieźle. Naprawdę bardzo dobrze sobie radzimy, patrząc na to, że gramy postacią late game'ową z Fiorą, która jest postacią early game'ową. Super idzie. Naprawdę jestem zadowolony z obecnej gry. I w goldzie też całkiem nieźle stoimy, bo zbieramy większość minionów, które są. O ile się nie mylę. cztery dziewięćset, dokładnie tak. Przeciwna Caitlyn ma trochę więcej, ale to nie szkodzi. Generalnie jest nieźle. Możemy też ją obijać trochę. Healować się na minionach. To jest spoko. Fiora już nie ma takiej przewagi. Fiora już nie ma takiej przewagi. Dalej ma delikatną, ale nie już takiej. I jeżeli będziemy tutaj skutecznie się healować, farmić, to Fiora nie będzie w stanie nas zabić. Już nie jest. Już nie jest. A dodatkowo, nawet jeżeli nas trochę obije, możemy się wyleczyć na minionach naszą pierwszą umiejętnością. Zobaczcie, jak mocno oberwała, widzicie? I wydaje mi się, że jesteśmy w stanie ją zaraz zabić, jeżeli spróbuje się w nas wbić raz jeszcze. Na górę, na górę poszła po miniona. Oberwała, albo minion oberwał, chyba minion. No i pięknie Fiora nie żyje, zobaczcie, jak pięknie ograna. Idealnie, perfekcyjna akcja. Postaramy się zebrać miniony, dokładnie tak, i możemy wrócić, kupić kolejne przedmioty, wyhealować manę i wrócić do ponownej walki z Fiorą. Jak widzicie, idzie nam bardzo dobrze przeciwko postaci, która jest early game'owa. Naprawdę jestem zadowolony z tego meczu. Jest perfekcyjny. No i w goldzie. W goldzie też to stoimy całkiem nieźle. sześć tysięcy dwieście golda. Mamy prawie tyle samo, ile przeciwna najlepsza Caitlyn. No i prawie najwięcej golda w grze. Ezreal u nas ma jeszcze więcej, to jest jeszcze lepsza informacja. No ale później e, Lux, drugi przeciwnik, już ma tysiąc, mniej więcej sto golda mniej niż my. To jest naprawdę super informacja i oby tak trzymać. Staramy się tutaj dalej zbierać golda.
I proszę bardzo, ucieczka z drugiej umiejętności. Wiemy, że to jest Vi, więc nie ma co tutaj się bić z tą Vi. Dopóki się nie wyhealujemy, nie ma sensu. Idzie Xin Zhao, my jeszcze nie mamy drugiej umiejętności, nie mamy ulta również. No to nie był Xin Zhao, to był Teemo. <laughs> Ale udało się zabić. Perfekcyjnie udało się uciec przed przeciwnikiem. Prawdopodobnie gdybyśmy byli sami, by nas Fiora zabiła, ale nie byliśmy sami i to jest spoko. Nie widzę potrzeby wycofywania się, ponieważ posiadamy dosyć mało golda, więc raczej bym tutaj został na linii i wyhealował się pierwszą umiejętnością. Tak mi się wydaje, że to będzie najsensowniejsze. Tym bardziej patrząc na to, że przeciwna Vi jest na dole, to jak najbardziej, zobaczcie. Już mamy dosyć sporo H P, już Fiora nie jest w stanie się w nas wbić. Zbierzmy miniona i spróbujmy spuszować wieżę. Mamy wieżę. Spróbujmy spuszować, spuszować jeszcze jedną wieżę. Wydaje się, że teraz ta wieża tutaj padnie. Tak się zapowiada, no i możemy puszować dalej. Leci tutaj Lux. Okej, udało się zabić, pięknie. Czy chcemy jeszcze Lux atakować? No chyba raczej nie. Tym bardziej, że idzie tutaj Vi jeszcze. A, udało się ją zabić! Udało się zabić Vi! Niesamowite. <laughs> Jaka perfekcyjna gierka w ogóle. Idealnie. Kupujemy kosmiczny impuls. No i co? I możemy zacząć grać z drużyną. Jesteśmy cztery zero jeden. Bardzo fajna akcja. Nie spodziewałem się, że to przeżyjemy. Szczerze, przez chwilę myślałem, że Lux z Vi nas dobiją, ale udało się zrobić klacza. W prawym górnym rogu się pokazał klacz. Super. Zbierzmy to, żeby tutaj nas... Oj, nie wiem, czy teraz uda się uciec. Jeżeli Vi nas zultuje, może nie być zbyt ciekawie, ale chyba raczej się boi. Postaramy się healować tutaj oczywiście, że tak. Wroga drużyna się poddała, niesamowite. Spróbujmy jeszcze ich pozabijać w takim wypadku. Udało się coś zabić, ale niestety umarliśmy raz. No i bardzo fajny meczek. Wiecie co, jako że to był krótki mecz, przejdźmy do jeszcze jednej gry być może. Albo wiecie co, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki pięknie za poświęcony czas, zapraszam was do kolejnego. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Where we can be alone. All those nights lying by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight.